Dzień dobry ponownie, moi drodzy. Płyta, która zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Jeżeli ktoś zauważył luki w moich zębach, to właśnie przez to, że ja bardzo spontanicznie reaguję na, na muzykę i zda, zdarza mi się na przykład w czasie słuchania jakiegoś kawałka, który bardzo, bardzo tak spontanicznie na mnie działa, zachowywać się równie spontanicznie, na przykład gryźć oparcie fotela czy dywan. No różnie to bywa ze mną. To jest właśnie płyta od początku do końca. Idealna, idealnie nagrana. To jest pierwsza płyta grupy King Crimson zatytułowana Na Zamku Karmazynowego Króla. Płyta, która w ogóle w, w, w czasie, kiedy została wydana w sześćdziesiątym dziewiątym roku, zrobiła wrażenie na ogromnej ilości ludzi. Ja oczywiście nie wiem, czy ktoś z Was potrafi sobie teraz wyobrazić, że w sześćdziesiątym dziewiątym roku to naprawdę przy premierze tej płyty w Polsce może usłyszało ją kilka osób prominentnych. Dla przeciętnego człowieka nie było takiej możliwości, żeby w okresie, kiedy ta płyta się ukazała, ukazała, od razu jej usłyszeć. Chociaż powiem Wam, że, że kiedy ten oficjalnie ruch hipisowski powstał w sześćdziesiątym siódmym roku w styczniu, to już w tym sześćdziesiątym siódmym roku pierwsi hipisi pojawili się w Polsce, a konkretnie we Wrocławiu. W każdym razie ja usłyszałem tą płytę dużo później, jakieś powiedzmy trzy lata po, po, po jej wydaniu oficjalnym, po jej premierze, czyli gdzieś koło roku siedemdziesiątego drugiego, usłyszałem kawałek tytułowy, czyli Na Zamku Karmazynowego Króla. Moi drodzy, dla mnie, który chcąc posłuchać powiedzmy zachodniojęzycznego rocka, korzystając z pocztówek dźwiękowych, nie wiem, czy ktoś z Was jeszcze pamięta, że można było w kiosku kupić oprócz pocztówki takiej krajobrazowej z widokiem miasta, można było kupić także pocztówkę dźwiękową. Te pocztówki dźwiękowe, no różna muzyka tam była, ale naprawdę można było na takiej pocztówce znaleźć jakiś rodzynek dla siebie. Ja tak poznałem Black Sabbath, Paranoid właśnie z pocztówki dźwiękowej.
To był format pocztówki, tylko że był pokryty takim plastikiem i miał wytłoczone roweczki, gdzie można było zarzucić na gramofon, oczywiście w wersji mono, i puścić sobie, sobie taki kawałek. Tam jeden utwór się na tym mieścił, bo nie więcej. Ja też nie jestem do końca przekonany, czy, czy te pocztówki nie przyszły od strony Związku Radzieckiego, dlatego że w szkole, pamiętam, mieliśmy takie czasopisma typu jakieś Murziłki, w której też były te plastikowe płyty, z tym, że albo to były z audycjami radzieckimi, bajkami, albo też z radziecką muzyką. Ale odbiegam od tematu. Nie powiedziałem wam, że mam właśnie syndrom rękopisu znalezionego w Saragossie, czyli, czyli czasem mogę się poplątać w wypowiedziach, bo z jednego tematu wchodzę bezpośrednio w drugi, ale od tego mam tu Mariusza, który, który pilnuje, żebym się nie zagalopował, pilnuje też mojego czasu. I Mariusz, pokaż się chociaż na chwilę przed kamerą, niech ludzie wiedzą, że nie jestem tu sam. Proszę cię. O, dobra. To jest kciuk Mariusza podniesiony do góry. A więc King Crimson. Płyta zbudowana idealnie, a sam utwór Na Zamku Karmazynowego Króla, o którym opowiadałem, to jest po prostu prześwietny. I w warstwie tekstowej, która jest bardzo baśniowa, balladowa, mm, e, przy czym no, na nieszczęście Karmazynowy Król to jest też jedna, e, jedna z nas, z Lucyfera, mm, e, i, i może to, może to dla niektórych brzmieć trochę odjazdowo, natomiast okładka może świadczyć różnie. Okładka jest do interpretacji, jest zresztą wspaniała. Z tyłu też jest taki, taki chłopek roztropek, bardzo piękna. Więc ja zacząłem King Crimson słuchać właśnie od, od, od tego utworu. Natomiast kiedy udało mi się dorwać tą płytę, a dostałem tą płytę na osiemnaste urodziny dopiero, czyli bardzo późno, czyli to już ta płyta była osiem lat na rynku, dziewięć. I, i powiem wam, że dostałem ją od ojca w wersji analogowej. Też ją pewnie kupił gdzieś z którejś ręki, bo miała szmery, ale dla mnie to było coś pięknego. I wtedy mogłem całą tą płytę wysłuchać od początku do końca. I wyobraźcie sobie, płyta zaczyna się takim bardzo ostrym, progresywnym, progresywnym kawałkiem, który się nazywa twenty-first Century Schizoid Man. Ostatnio widzę, że wykorzystują go w jakichś reklamach, fragment tego kawałka. Sam kawałek jest dość spory czasowo, bo ma około dziesięciu, chyba jedenastu minut. To jest taki najczystszy progres, najczystszy rock progresywny w najpiękniejszej postaci. Tam takim zniekształconym głosem Greg Lake śpiewa bardzo ostre teksty o schizofrenii, o paranoi, głównie dwudziestego pierwszego wieku, mimo że płyta, płyta nagrana była powiedzmy w trzy czwarte wieku dwudziestego. Tak jak mówię, w sześćdziesiątym dziewiątym roku. E, Kawałek się ciągnie, on pracuje, on żyje, on po prostu nie da się przy tym kawałku siedzieć na spokojnie. To jest właśnie jeden z tych kawałków, przy którym niestety pozbyłem się fragmentu mojego uzębienia. Tak spontanicznie na niego zareagowałem. Przy czym kawałek urywa się takim chaosem, muzycznym chaosem. Każdy z instrumentów gra co chce, urywa się i w tym momencie, dokładnie w tym samym momencie, kiedy urywa się twenty-first Century Schizoid Man, wchodzą takie delikatne flety z melotronem i już zaczyna się drugi kawałek. Przewspaniała balladka, Rozmowa z wiatrem. Kolejny świetny, przepiękny kawałek grupy King Crimson. On się kończy i podobnie jak ze Schizofrenikiem, jeszcze wycisza się ostatnie dźwięki tego kawałka i w tym momencie już narastają takie gdzieś z daleka, z otchłani, z wyciszenia, takie orkiestrowe bębny i zaczyna się kawałek Epitaph. Epitafium. Jedna z piękniejszych ballad na świecie, jaka powstała, moim skromnym zdaniem. Trzeba ją posłuchać, jeżeli macie ochotę. Oczywiście możecie pewnie znaleźć i pojedyncze utwory z tej płyty gdzieś tam na, na YouTubie i całą płytkę. Więc zaczyna się to Epitafium i muszę wam powiedzieć, że w latach, w latach siedemdziesiątych, no powiedzmy drugiej połowie lat siedemdziesiątych też były dyskoteki. Te dyskoteki były trochę śmieszne, wyglądały troszkę inaczej niż dzisiejsze. Ja na przykład lubiłem sobie pójść na dyskotekę do, do Kopernika, gdzie elementem takim wystroju to były, to były puszczane e, przez rzutnik filmy z Bolkiem i Lolkiem i światełko przyciemnione. Ona podnosi się z kanapki i w ten deseń. E, ale Epitafium King Crimson, jak i, mm, jak i Gdy ślepiec płacze Deep Purple, to były dwie ballady, przytulaski takie, które, które były na każdej, na każdej dyskotece. Epitafium no, kończy się pięknie. Jest I feel tomorrow I'll be crying. I to jest koniec pierwszej strony. To jest koniec pierwszej strony. Ja mówię o płycie analogowej. Ja mam tu wersję kompaktową, oczywiście po remasteringu zrobioną przez jedynego człowieka, na którego Fripp się zgodził do robienia remasteringu jego muzyki, czyli przez, przez Wilsona, dawnego muzyka Porcupine Tree, obecnie solowo grającego, czy też w duetach. Moi drodzy, także to był koniec pierwszej strony na płycie analogowej i druga strona, no po prostu, no nie, to musicie posłuchać, ja wam nie będę opowiadał muzyki, bo to jest zbyt skomplikowane. Natomiast Księżycowe Dziecko, e, taka piękna, naprawdę balladeczka, gdzie wokal Grega Lake'a płynie w unisonie z melotronem, takim cichym, gdzieś wyciszonym.
I sama ta wokalna część trwa niewiele, zaledwie dwie minuty może, i potem zaczyna się wielka, prawie sześcio- czy ośmiominutowa improwizacja, w której bierze udział każdy muzyk, każdy od siebie coś dokłada. Jest to taka improwizacja naprawdę na miarę King Crimson. Jeżeli ktoś lubi muzykę improwizowaną, chodzi po jam session, to na pewno odkryłby, że to jest improwizacja King Crimson. Zresztą po wielu latach wydali taką, taki czteropłytowy album zatytułowany Greed the Saver. Był to materiał z koncertów Stanów Zjednoczonych. Oficjalnie ukazał się na płycie U S A, ale to było tylko kilka utworów i to głównie, głównie tych z, z dyskografii. Natomiast na tym Greed the Saver ukazał się cały materiał, gdzie co drugi kawałek nosił tytuł Improv, Improv, Improv. I tam tych improwizacji jest naprawdę dużo. No nie jest to muzyka, którą można by wydać na płycie, ale, ale już dla kolekcjonerów warta posłuchania. I właśnie taką improwizacją kończy się Księżycowe Dziecko i zaczyna się, no właśnie, Na Zamku Karmazynowego Króla. No tego utworu po prostu nie da się opowiedzieć, ten utwór trzeba posłuchać. Larks Tongues in Aspic. I tu muszę powiedzieć trochę więcej na temat samego zespołu, dlatego że sam zespół King Crimson to tak naprawdę właściwie Robert Fripp. W pierwszym składzie znakomicie wokalowo popisywał się Greg Lake i to naprawdę jego wokal na tej płycie wszedł do kanonu muzyki rockowej, ale na drugiej płycie Greg Lake już wystąpił gościnnie, gdzieś tam w jednym kawałku tylko śpiewając. Druga płyta no, nie powtórzyła sukcesu jedynki niestety, chociaż niektórzy chwalą szczególnie utwór Cat Food czy, czy, czy inne tego typu. A ja już tutaj chciałem Wam powiedzieć o płycie, która z kolei tam w dyskografii jest czwarta albo piąta. Tu skład się całkowicie już wymienił. Tu już jest zupełnie nowy wokalista i basista. Zresztą nie powiedziałem Wam, że Greg Lake też grał na basie i śpiewał. Tu też mamy śpiewającego basistę Johna Wettona. Zupełnie inna muzyka, ale jednak ciągle King Crimson. I muszę Wam powiedzieć, że jest tu użyty taki, taki Motyw efektu gitarowego, który został stworzony przez Roberta Frippa, nazywa się Friptronic. W najpiękniejszej balladzie na świecie, czyli Book of Saturday, zaśpiewanej pięknie przez Wettona. I tutaj solówka zagrana przez Frippa jest właśnie z użyciem tego efektu Friptronic. Wielu muzyków sygnuje swoimi nazwiskami efekty gitarowe. Niektórzy, tak jak Frank Zappa na przykład, wziął, wziął po prostu zwykłe łoło z, z klawisza i podpiął go do gitary. Od tamtej pory nazywa się to kaczką i Jimi Hendrix mnóstwo efektów gitarowych dołożył. Też są sygnowane jego nazwiskiem. A Robert Fripp zrobił ten swój Friptronic i prawdopodobnie oprócz niego nikt go więcej nie wykorzystał. Tak naprawdę ja u niego też dosłuchałem się tylko w tej balladzie The Book of Saturday i na płycie Island. Tam jest też jakby bardziej rozciągnięte granie gitarowe z tym efektem. Znakomita płyta, znakomita płyta, Easy Money, Uchodźcy, no a przede wszystkim Book of Saturday, mm, gadające bębny, piękna płyta, naprawdę polecam. I King Crimson dał mnóstwo płyt i tak jak powiedziałem, to Robert Fripp, zwykle te płyty były w różnych składach. Płyta Red. Płyta Red nagrana jest w podstawowym składzie, który już zaistniał na Larks' Tongues in Aspics, czyli John Wetton, Bill Bruford i Robert Fripp, plus do tego jacyś muzycy spoza King Crimson już gościnnie. Moi drodzy, na tej płycie Red znajduje się kolejny po właśnie Na Zamku Karmazynowego Króla czy Sobotniej Księdze utwór. E, utwór nazywa się e, Bezgwiezdność i czerń biblijna. Stars and the Bible Black. Znakomita ballada, gdzie naprawdę e, solówka gitarowa zagrana jest na sześciu dźwiękach i te sześć dźwięków tak miesza w mózgu, grane jeden przy drugim tak naprawdę, tak miesza w mózgu, że nie sposób po prostu przejść obok tego utworu mm, obojętnie. Polecam. King Crimson wydał mnóstwo płyt i naprawdę wszystkie są dobre. Przy czym za każdą zmianą składu ta muzyka była jakby nowa, ale zawsze była rozpoznawalna. Po, po odejściu Wettona Z, od King Crimson do Robert Fripp zaprosił do, do współpracy Tony Levina, zaprosił Paula Mastelotto, nagrywali kolejne płyty, była też taka trylogia pod tytułem Three and a Perfect Par, Discipline, Undiscipline, Beat i to był już zupełnie inny styl King Crimson, a to, co robią teraz, to już w ogóle odbiega. Później dublował instrumenty, znaczy zawsze na składzie były dwie perkusje, dwie gitary basowe, przy czym w, w czasach, kiedy Trey Gunn grał, to była to Warr Guitar, taka dwunastostrunowa gitara, na której gra się tappingiem. Mistrz. Byłem zresztą na jego koncercie i powiem wam, mistrz. Fajnie się słucha i fajnie się ogląda. W każdym razie warto posłuchać każdej płyty King Crimson, ale aż trzy płyty ja umieściłbym w kanonie stu płyt, stu płyt najważniejszych dla rocka, czyli Na Zamku Karmazynowego Króla, czyli LarkStorm Gillespies i Red. A skoro właściwie już, skoro wyszliśmy a propos Billa Brufforda, to powiem wam, że Bill Bruford grał w, w, w zespole Yes. Świetnie mu się grał, to też progresywny zespół, świetnie mu się w tym zespole grało, ale stwierdził, że jeżeli miałby kiedykolwiek opuścić Yes, to tylko wtedy, jeżeli Robert Fripp zaproponowałby mu, by mu występy z King Crimson i tak też się stało i bardzo długo, chyba ze sześć albo siedem płyt Bill Bruford nagrał z King Crimson.